Siema, witam was wszystkich. Dzisiaj postanowiłem zrobić wam losowanie barażowe, takie moje własne. Do tego <laughs> filmu użyję kart z kolekcji UEFA Euro Kick-Off, ponieważ były to wszystkie reprezentacje, mam ze wszystkich mm, kart reprezentacyjnych. I o co tu chodzi? Tutaj mamy reprezentacje rozstawione, tu mamy reprezentacje e, nierozstawione, które zagrają w barażach też. I po prostu rozlosujemy sobie tak, jak to zrobił e, Michał z kanału e, Szybki Strzał. E, I to myślę, że tyle. Jeszcze tak na starcie chciałem powiedzieć, że do wszystkich reprezentacji wybrałem jedną pozycję, pozycję pomocnika, dlatego że uważałem, że w ten sposób będzie po prostu bardziej uczciwie, niż żeby po prostu e, ja bym wiedział, że na przykład na bramkarzu jest Polak, żeby do łatwiejszego go dać, więc jakby pod tym względem chciałem być uczciwy. Trochę może latać kamerka, sorry, ale no już niestety tak to wyszło. Tu mamy najpierw reprezentacje rozstawione, czyli mamy tutaj Walię, Szwecję, Szkocję, Rosję, Portugalię i, Wa- i Włochy. Potasujemy te karty. Ja je potasuję. A, wziąłem jednego obrońcę, dobra. No i tak nie wiem, kto to jest, więc, więc zobaczymy. A, dobra, jestem po prostu kretynem. Tylko pękła, dobra. Pierwsza ścieżka. A, i zasady są takie, że Rosja nie może zagrać z Ukrainą, więc jakby i pierwszą drużyną, która jest rozstawiona, jest, są Szkoci, więc pierwsza ścieżka to są Szkoci. I druga ścieżka, znaczy druga, dobra, będzie co, będziemy losowali po kolei do każdej ścieżki, czyli w pierwszej ścieżce mamy Szkotów, do drugiej dajmy Szwedów. Wiecie co, żeby też było uczciwie, będę te karty losował w kamerze. W trzeciej dajmy, dajmy to i dajemy Walijczyków. Czyli wiemy, że to każda z tych ekip zagra w, w trzech różnych ścieżkach. Teraz trzy karty to najlepsze reprezentacje, kto zagra z kim. I mamy najpierw Portugalię, czyli Portugalia, Szkocja. Tu mamy jakby tak to rozstawione. Rosja, Szwecja i Włochy, Walia, czyli teoretycznie najlepiej byłoby trafić na Szwecję bądź Rosję. Będzie prościej zdecydowanie. Czyli mamy, jakby to powiedzieć, te trzy podziałki. I teraz kto z kim zagra. I tak. E, tutaj, o Boże. Trzeba, jakoś nie mogę się przyzwyczaić do trzymania takiej kamery.
Dobra, tu mamy, kurwa, znów się wziąłem. Dobra, jest jeden napastnik, ale chuj z tym, dobra. Losujemy po prostu piłkarzy. I najpierw rozlosujemy do pierwszej i tak samo zrobimy, że do pierwszej, do drugiej i do trzeciej. Z kim zagrają Polacy. I myślę, że zagra... I dobra, pierwsza karta to będzie to. I mamy Turków. Mamy Turków, którzy zagrają ze Szkocją, czyli Turcja, Szkocja w pierwszym jakby półfinale grupy A. Teraz rozlosujemy reprezentację do grupy tej drugiej. Wybierzemy sobie tą kartę i są to Czesi, czyli Czechy zagrają z Rosją oraz Szkocją, znaczy ze Szwecją. I do Walii, i do Walii trafi, trafi Macedonia Północna, więc Macedonia idzie tutaj. I teraz kto zagra z Portugalią? Kto zagra z Portugalią, Rosją i Szkocją i Włochami, czyli teoretycznie nam przypadnie najgorsze rozdanie. Ale żeby było uczciwie, nie chciałem oszukiwać. Dobra, ale weźmiemy tego napastnika do Portugalii i będą to Ukraińcy. Czyli tak, grupa A, czyli półfinał to będzie Szkocja, Turcja oraz Portugalia, Ukraina. Okej, tak, dwóch pomocników. I w sumie przekładamy, przekładamy. Dobra, i teraz tak, dobra, ten ląduje do Rosji. Jest to Polska, o kurde, super. Czyli Austria ląduje tutaj. I możemy podsumować wszystkie, czyli tak. Pierwsza dywizja to jest Szkocja z Turcją i Portugalia z Ukrainą. Tutaj mamy Szwecję z Czechami oraz Rosję z Polską. Tak może być, bo w sumie Ukraina tylko nie mogła trafić na Rosję. I w sumie tak to jest ok. I tutaj mamy jeszcze Walię z Macedonią i Włochów z Austriakami. Powiem szczerze, mogliśmy trafić lepiej, ale jakoś tak to wylosowałem, że myślę, że i tak nie jest najgorzej. Gdybyśmy przeszli w Rosjan, a później jeszcze wygrali ze Szwecja, ze Szwecją, myślę, że moglibyśmy się odkuć za słabe mecze na Euro, ale jakbym miał tak oceniać, kto by awansował, no to to tak. No myślę, że Portugalia, myślę, chciałbym, że Polska, ale myślę, że Szwecja i tutaj raczej wiadomo, że Włochy. Więc no tak, takie losowanko. Myślę, że wyszło w miarę dobrze, w miarę sprawiedliwie. I co? I to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć. I napiszcie, jaka jest wasza wymarzona yy, barażowa grupa dla Polski. Elo.